A oto dzisiejszy materiał do przetopienia. Kilka sztabek, obciążniki do kół, no i wiadomo ze strzelnicy. Nowy stolik zrobiłem, trochę mniejszy, o połowę będzie wygodniej. Pierwszy ogień idą ciężarki. Temperatura w górę i dosypujemy do pełna. No to pierwszy wsad już jest gotowy. Pomalutku się grzeje, trochę temperaturę podkręcę i przykryjemy, żeby temperatura nam nie uciekała. No i czekamy, aż się rozpuści. Będziemy zalewać do foremki. Ładnie dymek idzie z gara. Zupa się gotuje do obiadu. Ładnie się kopci, wypalają się wszystkie zanieczyszczenia. Trochę tego tam było, i drewna, i gumy. No niech to się wszystko wypali.